Marek Fis.
Nightwash.
Polen, das ist für viele so unbekannt, ne? Weil welche Polen man kennt. Ne? Hier Teresa Orlowski, Dariusz Michalczewski, Lukas Podolski. Super. Ein Pornostar, ein Schläger, ein Analphabet.
A oto kolejny znany Polak w Niemczech.
Ja, da bin ich gepisst an, ja.
Komik Wojtek Oleszczak, ale na scenie Marek Fis, znany też jako Ostblocklatino.
Und ich habe einen Sohn, nicht, er heißt Kurwa Andrzej. Und wissen Sie, bei uns in Polen, das ist nicht so. Wenn man hat Probleme mit Kind, man holt nicht sofort Super Nanny. Ne? Das macht man nicht. Nein, weil polnische Super Nanny, das ist ein ehemaliger sechsundachtzigjähriger deutscher S S-Offizier. Ja, der wird immer aus Argentinien eingeflogen.
Kabaret to dla niego forma buntu. Mimo że za Odrą mieszka od ponad dwudziestu lat, wciąż bolą go dowcipy o rodakach.
Und äh, merken Sie sich diese Gesicht. To jest postać przeze mnie stworzona, która polega na moich doświadczeniach, na moich przeżyciach i tak jak niestety niektórzy Niemcy jeszcze Polaków widzą. Ja chcę im pokazać to krzywe, Niemcom to krzywe zwierciadło.
Niektórzy Polacy reagują z oburzeniem na jego skecze. Zresztą jego mama wciąż nie może pogodzić się z tymi spodniami. Do tego żartuje ze wszystkiego. Z polskich skłonności do kieliszka, przywiązania do kościoła i polskich złodziei niemieckich aut.
Mein größter Hit. Ich bin wieder hier, in eure Revier. War nie wirklich weg, hab mich nur versteckt. Ich rieche dein Geld. Ich atme tief ein, oder bin ich mir sicher, in dein Zuhause zu sein. Moje pierwsze przesłanie, że ludzie mają mieć miły wieczór. Oni przychodzą ze spracowani i y, chcą się trochę odróżnić, chcą y, mieć miły wieczór, chcą zapomnieć może o tych swoich problemach. I później chcę pokazać, że po prostu my Polacy jesteśmy też narodem, który umie się bawić, który jest weselny i y, wesoły. I na tym mi zależy, żeby też pokazać tą inną stronę Polski, jak może Niemcy się tego nie spodziewają.
Sarkastyczny humor, ale naprawdę dobry. On operuje stereotypami, w które wierzy wiele osób. Ale mam dużo polskich przyjaciół, którzy kompletnie nie pasują do tych stereotypów. Jednak to i tak jest zabawne, jak on je przedstawia.
Interessant, ist mal was anderes in dem Sinne.
Interesujące, bo to jest coś innego. Widziałem już go kilka razy, dlatego dzisiaj zabrałem ze sobą dziewczynę i bardzo jej się podoba. Cały czas się śmiejemy.
Gefällt mir, sagen wir mal so.
Forma kabaretowa, jaką prezentuje Fis, to stand-up comedy. Jeden komik na scenie rozbawia publiczność swoimi żartami.
On kładzie publiczność na kolana i myślę, że za to go kochają.
Ja.
Skecze Fisa nie koncentrują się tylko na stereotypach o Polakach.
Ja.
Często także wyśmiewa Niemców, ale z polskiej perspektywy.
Ja. Da liegst du da in diesem Bett nicht. Aber ich muss sagen, ich bin happy in Deutschland, ja, vor allem hier nach der Wahl, ne? Ihr habt eine Frau als Kanzlerin, eine schwule Außenminister, der nicht Englisch kann, eine Schmiergeldlappen als Finanzminister und der Sohn einer vietnamesischen Katalogmutter als Gesundheitsminister. Da ist doch bestimmt noch Platz für eine polnische Alkoholiker, oder? <laughs>
Najbardziej lubię go poza sceną. Jest naprawdę wrażliwym facetem, ale przy pierwszym wrażeniu zadaje sobie człowiek pytanie, co to za gość? To wynika z tego, że jego postać jest bardzo wyrazista i nie pokazująca swoich słabości. Dopiero w kulisach się otwiera i widać, że jest zupełnie inny.
Marek Fis występuje w Niemczech od czterech lat. Wszystko zaczęło się, gdy rzucił studia socjologiczne w Bremie i wystartował w konkursie na najlepszego komika w Niemczech. Zajął drugie miejsce. To był przełomowy moment w jego życiu. Wszystko postawił na jedną kartę.
Było tak, że chciałem na scenę, ale nie wiedziałem, co na tej scenie robić, nie? O śpiewaniu to raczej nie myślałem, bo to by nie wyszło, nie? Ale y, model y, też by raczej nie, już nie wyszło. Y, no to tam, co tam zostaje jeszcze, <laughs> nie? Tylko jakieś wygłupianie.
Bitte ein Autogramm für, aber für meine Tochter, die heißt äh, Lina.
Ja.
Also L I.
Teraz ma szansę na zrobienie prawdziwej kariery.
Marek Fis.
Aus Polen Marek Fis.
Gościł w największych niemieckich programach rozrywkowych w stacjach telewizyjnych. Zaczynał ze swoim autorskim programem Pierwszy Polak legalnie w Niemczech. Teraz pracuje nad kolejnym show. Ma swojego menedżera i firmę producencką, która go wspiera.
Ja, gute Arbeit Deutschland.
Er ist einfach noch sehr jung, er steht am Anfang und ihm stehen eigentlich alle Türen offen.
On jest jeszcze strasznie młody, dopiero zaczyna i ma przed sobą otwarte jeszcze wszystkie drzwi.
Mit ihm zu arbeiten, er ist, äh, er ist sehr sympathisch, er, er ist auch für Sachen äh, offen äh, und ich glaube, da, mit ihm kann man noch einiges auch auf die Beine stellen, weil er einfach auch mit sich arbeiten lässt.
W pracy jest bardzo sympatyczny, otwarty na nowe pomysły i myślę, że z nim można wiele osiągnąć, bo sam nad sobą ciężko pracuje.
Podróżujesz, budzisz się codziennie w innym, w innym pokoju, jesteś daleko od kolegów, od, od rodziny.
Wie, że ma czas i że przed każdym sukcesem będzie zaliczał porażki.
No i to są takie strony może powiedziałbym negatywne, ale z drugiej strony poznałem Niemców.
Mówi, że wykonuje niepewny zawód, dlatego nie koncentruje się tylko na telewizji. Często występuje na żywo, co wiąże się z pokonywaniem setek kilometrów przez całe Niemcy.
Powoli, powoli, powoli się wspinać, tak? I, yy, bo sztuką nie jest zaistnieć na pięć minut, sztuką jest zaistnieć na kilkanaście lat, tak? I to się nie, nie, nie udaje wielu osobom.
Ma dwadzieścia sześć lat. Urodził się w Słupsku, potem mieszkał w Łebie. Po śmierci ojca, gdy matka wyszła ponownie za mąż, w wieku czterech lat był zmuszony przeprowadzić się do Niemiec Zachodnich, do Kleve nad Renem. Nie miał łatwego dzieciństwa. Po kilku latach znowu zmienił miejsce pobytu, tym razem na Berlin.
Mama i tak miała już ciężkie życie i ja jej nie chciałem jeszcze tego utrudniać, prawda? Chciałem y, pokazać, że też umiem stać na własnych nogach i y, od młodości pracowałem w kuchniach i, y, i aby tylko sobie zarobić, aby sobie pozwolić y, pójść do kina, y, z kolegami wyjść i nikogo nie prosić o pieniądze, bo y, ja y, stoję też sam na scenie i to właśnie może jest ta moja osobowość, że ja y, y, jestem dosyć y, taki y, człowiek, który powie, że ja to sam potrafię. Nie?
Marek Fis.
Na razie nie planuje występów w Polsce, ale chce występować dla rodaków. Marzy, by przez swoją pracę stać się ambasadorem Polski w Niemczech. I choć na razie dobrze czuje się za Odrą, to nie wyklucza powrotu do ojczyzny.
Ja mówię zawsze, że Berlin to jest mój Zuhause, mój do, ale Polen ist meine Heimat, nie? Że Polska to moja ojczyzna, nie?
Gdy Polska gra z Niemcami, zawsze kibicuje biało-czerwonym. Zresztą oglądając futbol czuje się najszczęśliwszy.
Jak y, mam dziewczynę w ręku, oglądam piłkę nożną, piję piwo. W tym momencie taki typowy El Bandi, nie?
Rozśmieszania ludzi uczył się od rodziny. Często bywa w Polsce, czasem nawet dwa razy w miesiącu. Najczęściej u dziadków, gdzie spędzał prawie każde wakacje.
Babcia serio modli się o to, żeby moja żona była Polką, nie? I e, ja nie wiem, jakby to było, jakby nie była Polką, to nie wiem, co ona zrobi, nie? E, ale e, jest taka <laughs> opcja.
Marek Fis nie jest pierwszym emigrantem, który wyśmiewa niemieckie stereotypy, ale pierwszym komikiem, który obala niemieckie wyobrażenia o Polakach.
Cześć, do widzenia, dobranoc, dobranoc.
Marek Fis!